Nie widziałam kamery. Pan to postawi, pan siądzie sobie. Nie, nie. Kręć, kręć, musimy mieć materiał na wieczór. Jak najszybciej. <clears throat> Światełko jeszcze tylko ustawimy. Aż do fryzjera poszłam. Takie loczki mi zrobił. A której to będzie? O 19:30. Tak, gdzie mam patrzeć? Tu, w ten punkt. W ten. Tu. Do ludzi będę mówiła. <laughs> Rozmawiamy dzisiaj z jedną z gospodyń domowych kółka Nasza Kuchnia. Myśmy teraz nazwę zmieniły. Uznaje pani tylko tradycyjne potrawy. Tylko tradycyjne. Tylko tradycyjne. Tylko tradycyjne, tylko. Nietradycyjne to nie ma smaku. Czy pani lubi gotować? Czy lubię, to nie wiem, no. Człowiek musi gotować. Czy lubię się umyć? <laughs> No, lubię być umyta. To tak samo z gotowaniem. Lubię być najedzona. <laughs> I żeby w domu byli najedzeni. I jeszcze gości jak zaproszę. A czy lubię? No to nie wiem. No, trzeba gotować, bo jak człowiek nie ugotuje, to nie zje. Oj, tu. Jeszcze raz? Tu patrzyłam. Trzeba, nie weźmiemy tego. Bez takiej filozofii prosiłabym, dobrze? A co najbardziej pani lubi? Ostatnio to sushi. Tu, sushi. Ale chodzi o tradycyjne gotowanie. No bardzo tradycyjnie. Bardzo tradycyjnie. No sushi to wiadomo, w Japonii tradycja. A rybek nie, dlatego że ja na wegetarianizm przeszłam teraz. Więc robię, a to tutaj, rybek nie, bo ja na wegetarianizm przeszłam teraz. To i wątroba zelżała, i ciśnienia nie mam. Ale w naszej tradycji jest mięso. O, kiedyś się jadło mięso, pewnie. Pewnie, jak ostatnie mięso, które jadłam, to ślimaki. U nas się nie je ślimaków, my kochamy ślimaki.
Ślimaki we Francji tradycja. Tylko ślimaki z koperkiem. Dużo koperku trzeba i masełko. No, teraz to masła nie używam, bo to nie, to kiedyś to się na maśle robiło strasznie tutaj. Kiedyś to się na maśle robiło strasznie dużo i to masełko, żeby brązowe było, a teraz nie, teraz wiadomo, że to jest bardzo niezdrowe, ja masła nie używam. Ale ślimaczki jak robiłam, to z masełkiem i z koperkiem. To dobre było, ale nie polecam, bo to mięso wszystko, mięsko. Mięska nie jedz, kochana. Nie, nie, to przejdź na ten wegetarianizm. Naprawdę oczyszcza się tam kiszeczką. Nasza tradycyjna potrawa to schabowy na przykład. To nie, to wątroba to nie dźwiga tego. Nie. To tam na tofu. Mam taki swój przepis, na tofu robię. A jakiś przepis na drób nam pani poda? Tutaj. A to po amerykańsku indyka się robi, tak jak na Święto Niepodległości oni robią. To ma taką skórkę wypieczoną i pachnie tak. No, ale to nie, to teraz to nie, nie, nie jedz, kochana, tego. Nie jedz tego mięsa. Naprawdę, tylko krew burzy. I głowa mnie nie ciągnie już, jak nie jem mięsa. Albo pierogi. No nie, nie, kochana, nie, to dużo śmietany, dużo mąki. Nie, oj, i głowa ciężka, i zawroty, i panie nogi puchły, i mnie ta wątroba to... Albo bigos. Ciężkie jest, to wątroba nie dźwiga tego, to nie. A z takich tradycyjnych, bo mi się przypomniało, to takich tradycyjnych to czulent. Tradycyjna żydowska potrawa. To się tak długo dusi. Zaraz, chwileczkę. Nie, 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 nie stopuj, nie stopuj. Chwileczkę, muszę się skupić. Źle, źle. A co źle coś? Co źle powiedziałam? Źle powiedziałam coś, wszystko źle. Będziesz, dobra, potem mnie dokręcisz, potem dokręcisz moje. Często pani robi sushi? Weselej, weselej, weselej. Żeby tak? Często, bardzo często.
No tak, bo to jest zdrowe. No tak, bo to jest zdrowe. <laughs> Przepraszam, nie, ja nie wiem, jak aktorka. <laughs> Przepraszam. No tak. Już, już. No tak, bo to jest zdrowe. Miny mi pan każesz robić, kochana, jak aktorce. Pani mnie aż już boli tu od tego śmiania się. To o pieczywie porozmawiajmy. Chrupkie jemy, chrupkie i bez masła, bez masła. Może jeszcze tak, nie, to nie, nie, to poważnie. Jeszcze raz. Chrupkie jemy. Nie, chrupkie i bez masła. I sushi sama pani robi? Wesoło, wesoło, wesoło. A to. Sama, sama robię. Tak krzykliwie mi to wyszło, nie? No sama, sama robię. A pierogi też sama? Ja nie robię pierogów. Nie, nie, nie. Nie pierogów. Nie robię pierogów, mąki nie używam. Mąki nie używam, to nie robię pierogów. Nerwy mi biorą. Sztuczna jestem już. Ja się zdenerwowałam. Tak, wie pani co? Bo mam, tak mi tu się zastały te mięśnie. Nie musimy mieć ten materiał, ja jeszcze muszę to zmontować. Proszę, proszę tak porobić trochę. I coś o naszej kuchni. A nasza kuchnia jest ciężka i z glutenem. Nawet to dobrze mi wyszło. Ja bym tego nie powtarzała już. To nie, mi się wydaje, że dobrze. W naszej kuchni wszystko. W naszej kuchni. Rąbać to zdanie, tak posiekać jak kotlet, tak porąbać jak na kotlety. A ja, że mnie na wariatkę nie wyszło. A w naszej kuchni nie wszystko jest dobre. Jeszcze bardziej? A w naszej kuchni nie wszystko jest dobre. Samo słowo indyk, tylko z uśmiechem.
Indyk. A teraz samo słowo mąka. Z uśmiechem. Mąka! Ja nie mogę. O co tu chodzi? Nasza kuchnia tradycyjna, ciężka. Wesoło, rytmicznie. Nasza kuchnia tradycyjna, ciężka. A dlaczego ja to mam się śmiać z tego? Ale to nie jest wesołe, to ja to poważnie to powiem. Nasza kuchnia tradycyjna ciężka. Mięsa kawał to... No, niech pani coś dopowie. Mięsa kawał... Nie wiem, co powiedzieć. Ale to powiem pani, że ja już więcej w telewizji to bym nie chciała. Nie, bo to ja nie wiedziałam, że to tak szczęka boli od tego. Oj, pani, to kiedy to będzie, o której? Dobrze, to już zaprosiłam całą wieś. I pozdrawiam nasze koło gospodyń domowych Wege. Dziękuję pani, dziękuję. Słuchaj, musimy to szybko <clears throat> zmontować. Szybko. Rozmawiamy dzisiaj z jedną z gospodyń domowych kółka Nasza Kuchnia. To o pieczywie porozmawiajmy. No sama, sama robię. To ma taką skórkę wypieczoną i pachnie tak. Pierogi też sama? Często, bardzo często. Nasza tradycyjna potrawa to schabowy na przykład. To z masełkiem i z koperkiem. To albo pierogi, albo bigos. No tak, bo to jest zdrowe, lekkie. A co najbardziej pani lubi? W naszej kuchni wszystko jest dobre. Indyk. Nasza kuchnia tradycyjna. Mąka. A w naszej kuchni wszystko jest dobre. Nasza kuchnia tradycyjna. Wiwat! Mięsa kawał. Wiwat! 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 Dziękujemy bardzo. Wiwat! Dziękujemy bardzo. Miło nam było pobyć nareszcie w naszej kuchni.